Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu: zachowajmy ostrożność na przejazdach kolejowych. Muzeum Bitwy Warszawskiej w Radzyminie już otwarte. Nowoczesny sprzęt komputerowy dla mazowieckich szkół. Każdego roku na polskich przejazdach kolejowych dochodzi do wielu niebezpiecznych zdarzeń. Pośpiech, ignorancja, brawura i brak rozsądku to najwięksi zabójcy na torach. Tylko w lipcu doszło do 19 wypadków i kolizji, a 6 osób zginęło.
W tym roku na przejazdach i przejściach kolejowych na Mazowszu doszło do 17 wypadków, w których śmierć poniosły 3 osoby. To dwa razy więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Dlatego apelujemy o ostrożność. Każdy użytkownik drogi powinien pamiętać o przepisach ruchu drogowego oraz zasadach bezpieczeństwa obowiązujących na przejazdach. Ignorowanie ich może prowadzić do niebezpiecznych sytuacji, a nawet śmierci. W ostatnich dniach doszło do groźnego zdarzenia w Talanówku, niedaleko Płońska, w którym zostały poszkodowane 22 osoby. Kierowca nie zachował szczególnej ostrożności, wjechał na niestrzeżony przejazd i zderzył się z szynobusem.
Nigdy nie da się przygotować na te wszystkie zdarzenia i wypadki, które się zdarzają właśnie na przejazdach kolejowych. Jest to wszystko spowodowane bezmyślnością i pośpiechem kierowców czy pieszych, którzy chcą zaoszczędzić 10, może 20 sekund czasu.
Ze statystyk wynika, że do 99% wszystkich wypadków na przejazdach doszło z winy kierowców. Najczęstszą przyczyną tych zdarzeń jest ignorowanie sygnalizatorów czy znaku stop.
Najczęściej to jest pośpiech kierowców, którzy chcą jak najszybciej przejechać i myślą, że jak pół rogatki się zamkną, to objadę szybko slalomem i zdążę przejechać, te właśnie 20 sekund zaoszczędzę, a naprawdę ten pociąg może nadjechać w tym czasie. Lato też służy temu, że nawet jak sama policja podaje, że najwięcej wypadków dochodzi na prostej drodze w słoneczny dzień i praktycznie podobnie jest u nas, bo ludzie wtedy uważają, że jest dobra widoczność, właśnie, że jak jest dzień widno, to są inne warunki niż pora nocna i dlatego są bardziej śmielsi i odważni do łamania tych przepisów.
Koleje mazowieckie dbają o bezpieczeństwo swoich pasażerów, stale inwestując w nowoczesny tabor i zaplecze techniczne.
Mamy ponad 300 pojazdów, w tym w tej chwili już 56 tych najnowocześniejszych flirtów. My inwestujemy zarówno w nowy tabor, jak i w sekcje, które utrzymują ten tabor.
Nie zapominajmy jednak, że w zdarzeniu z nawet najbardziej nowoczesnymi i bezpiecznymi pociągami nie mamy żadnych szans. Rozpędzony pociąg może mieć drogę hamowania równą nawet 13 boiskom piłkarskim. Różnica mas pomiędzy składem towarowym a samochodem osobowym jest taka, jak między pojazdem a puszką po napoju. Dlatego tak ważna jest rozwaga i zdrowy rozsądek korzystających z przejazdów kolejowych.
W Radzyminie powstało Muzeum Bitwy Warszawskiej 1920 roku. To efekt współpracy samorządu województwa mazowieckiego i gminy Radzymin. Koszt inwestycji to ponad 10 milionów złotych.
Placówka jest nowym oddziałem Muzeum Niepodległości w Warszawie.
3 lata temu wspólnie z panem burmistrzem Radzymina Krzysztofem Chacińskim doszliśmy do wniosku, że musimy wziąć sprawy w ręce samorządu i wreszcie zrealizować tutaj miejsce, które będzie poświęcone tym wielkim wydarzeniom sprzed 100 lat. To się udało. Dzisiaj oddajemy budynek. Myślę, że w ciągu pół roku będzie też tutaj już taka rzeczywista wystawa stała.
Po dwuletniej budowie zakończyliśmy właśnie tworzenie oddziału Muzeum Niepodległości, Muzeum Bitwy Warszawskiej 1920 roku w Radzyminie. W ciągu kilku najbliższych miesięcy powstanie tu wystawa, która będzie opowiadała historię tej jednej z największych, najważniejszych, a przede wszystkim zakończonej sukcesem polskich bitew.
Placówka oprócz ekspozycji stałej będzie prowadzić również działalność edukacyjną i naukową.
Zorganizowaliśmy kilkanaście wystaw już w Muzeum Niepodległości w Warszawie. W Cytadeli Warszawskiej, gdzie jest nasz oddział, w Muzeum Więzienia Pawiak, no i w Centrali, czyli w Pałacu Przebendowskich Radziwiłłów na Alei Solidarności. Te wystawy wszystkie będą stanowić zaczątek wystawy stałej, która tu się będzie mieścić. Wchodzimy w tej chwili od dzisiaj z programem. No i program realizujemy taki, jak sobie zamierzyliśmy przed laty. Wystawy, sympozja naukowe, wydawnictwa.
W nowym oddziale Muzeum Niepodległości prezentowana będzie ekspozycja stała o wartości blisko 4 300 000 złotych, ukazująca szeroki kontekst Bitwy Warszawskiej 1920 roku oraz wojny polsko-bolszewickiej. Otwarcie wystawy planowane jest na przyszły rok.
186 szkół z województwa mazowieckiego otrzyma w tym roku sprzęt komputerowy i specjalistyczne oprogramowanie. Samorząd Mazowsza realizuje program dzięki środkom unijnym.
Początek roku już za kilka dni. Dzięki podpisanym w trakcie wakacji umowom w ramach programu Mazowiecki Program Przygotowania Szkół, Nauczycieli i Uczniów do Nauczania Zdalnego do mazowieckich szkół trafi wysokiej klasy sprzęt IT o wartości do 160 tysięcy złotych na jedną placówkę.
Od czasu, kiedy pojawiła się pandemia, my wsparliśmy kilkaset szkół w obrębie województwa mazowieckiego w taki sprzęt, który umożliwia zdalne nauczanie.
To, co jest innowacyjne w tym programie, zakupiliśmy oprogramowanie, licencję do nauki gry w szachy. Jesteśmy z tego dumni, dlatego że szachy rozwijają.
Zakupiony sprzęt IT to m.in. zestawy komputerowe, laptopy, tablety, projektory multimedialne, monitory interaktywne, oprogramowanie edukacyjne 3D oraz e-podręczniki do nauki języka angielskiego.
Otrzymaliśmy 130 tysięcy złotych w ramach mazowieckiego programu przygotowania szkół do nauki zdalnej.
To jest bardzo cenna dotacja, ponieważ w gminie Zbuczyn jest 8 szkół, w tym 5 publicznych i nie stać by nas było wyposażyć w nowoczesny sprzęt komputerowy wszystkich szkół natychmiast. Wsparcie, które otrzymujemy z samorządu województwa, pozwoli sukcesywnie unowocześniać nasze szkoły w niezbędny sprzęt.
No tak, kwota dotyczy to z dwa razy po 130 tysięcy i wiąże się to z wyposażeniem pracowni informatycznej, a w ogóle sprzęt do pracy zdalnej. Program, który kiedyś powstał, dotyczył zdalnego nauczania, a dzisiaj jest kontynuowany na szczęście, bo jest to kolejne wsparcie dla jednostek, jeśli chodzi o aktualizację sprzętu komputerowego.
Mamy bardzo dobrą kadrę edukacyjną, mamy Office'a 365, jednak musimy dalej szkolić naszych nauczycieli, ponieważ bardzo dużo mamy w tej chwili indywidualnych zajęć, właśnie dla osób, które potrzebują indywidualnego podejścia do tego działania.
Program realizowany jest od 2020 roku. W ramach trzech naborów wyposażenie trafiło lub trafi w sumie do 552 szkół z Mazowsza. Wartość projektu to ponad 80 milionów złotych.
Samorząd województwa mazowieckiego od początku wojny w Ukrainie wspiera obwody partnerskie, m.in. poprzez przekazywanie pojazdów i sprzętu medycznego. W ostatnich dniach do ukraińskich miejscowości Berdyczów i Brody wyruszyły kolejne karetki przekazane przez warszawski Meditrans.
Karetki przez długi czas służyły potrzebującym pomocy mieszkańcom Warszawy i okolic. Teraz w pełni wyposażone trafiły do ukraińskich szpitali, gdzie pomogą w ratowaniu życia ofiarom wojny.
Dwie karetki, jedna z nich trafi do obwodu lwowskiego, dokładniej do miejscowości Brody, a druga do obwodu żytomierskiego, do Berdyczowa. Są to w pełni wyposażone karetki, które mogą być natychmiast użyte do niesienia pomocy, zarówno rannym, jak i chorym.
To są defibrylatory wieloodprowadzeniowe, które w każdych schorzeniach kardiologicznych mogą być używane, również do monitorowania pacjenta, ale też i do działania w stanach nagłych. To jest respirator, to są ssaki, pompy infuzyjne. Jest to sprzęt, na który czekają.
W Berdychowie jest dwa szpitale. Jeden szpital jest dla chłopaków, którzy byli na wojnie, i jest drugi szpital, który dla ludzi, którzy chłopaki уже после войны, которые wrócились. To буде дуже така pomoc dla lekarzy naszych.
W ramach wsparcia dla Ukrainy trwa także nabór wniosków do programu Polska-Ukraina. Partnerzy z Polski i Ukrainy będą mogli otrzymać unijne środki na wspólne projekty.
W ramach programu Polska-Ukraina można składać projekty w tej chwili. Jest nabór na zdrowie i na ochronę środowiska, a oprócz tego jest również turystyka, jest kultura i jest dostępność, czyli granice. Warunkiem jest to, żeby mieć po stronie Ukraina po stronie polskiej, a Polska po stronie ukraińskiej mieć partnera, bo transgraniczność musi być wykazana.
90% dofinansowania, więc to są naprawdę bardzo ważne pieniądze.
Mazowsze przekazało na Ukrainę w sumie 19 ambulansów. Oprócz przekazanego sprzętu samorząd województwa od początku wojny prowadzi szereg działań pomocowych. Organizuje pomoc medyczną i wsparcie psychologiczne, pomaga w znalezieniu pracy i nauce języka polskiego. Przekazuje również kolejne środki na zakup pomocy humanitarnej.
Zgłoś wolontariusza do konkursu Mazowieckie Barwy Wolontariatu. To już 13. edycja. W puli nagród jest 16 tysięcy złotych. Kandydatów można zgłaszać do końca września.
Pracują bezinteresownie na rzecz drugiego człowieka, budują więzi oparte na zaufaniu i solidarności. To wolontariusze z Mazowsza. Samorząd województwa co roku nagradza tych, którzy działają na rzecz województwa i jego mieszkańców.
My wspieramy wolontariat, uważamy, że to jest bardzo dobra metoda wychowawcza na przykład, szczególnie dla młodego pokolenia, dla dzieci, dla młodzieży. I zresztą oni bardzo angażują się w te różne działania wolontariackie. No oczywiście to też jest pole do działania dla dorosłych.
Do konkursu można zgłosić dzieci i młodzież w wieku szkolnym, studentów, grupy wolontariackie, osoby indywidualne aktywne zawodowo lub poszukujące pracy oraz seniorów. W tym roku w specjalnej kategorii można zgłosić organizacje pozarządowe, które włączyły się w pomoc obywatelom Ukrainy.
Kieruję się w tym wolontariacie taką zasadą. Nie daję gotowej ryby, ale daję wędkę.
Po prostu widzieliśmy potrzebę, zebraliśmy się, no i zaczęliśmy działać.
Każdy z nas to w sobie ma, tylko nieraz potrzebujemy takiego impulsu, żeby to odkryć.
Będąc wolontariuszem, dodajemy życia do lat, a nie odwrotnie lat do życia. W związku z tym zachęcam wszystkich.
Zgłoszenia można wysyłać od 1 do 30 września. Szczegóły konkursu dostępne są na stronie dialog.mazovia.pl.
I to wszystko w dzisiejszym programie. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.